Zapraszamy do nas wszystkie modelki i prezentowane w finałowej dziesiątce suknie. Same miejsce pierwsze otrzymuje suknia z numerem jedenaście, Kanu.
Suknia numer osiemnaście, Afrodyta.
Zastosowania użycia.
Dziękuję pięknie, powodzenia życzę również w wyborze. No właśnie, ja tak...
Stoisku numer pięćdziesiąt trzy. Super ślub.
dwadzieścia dwie minuty konkursu za nami, to też...
Nagrody publiczności. Otrzymuje ją sukienka Shelby z salonu Kiara. Gorące brawa, nagroda publiczności.
Waszym zdaniem ta sukienka jest najpiękniejsza z prezentowanych zgłoszonych do konkursu.
I zapraszamy, zapraszamy na scenę właśnie.
Suknia z numerem dziewiętnaście, Queen.
Kolejna nasza jurorka dzisiaj to pani Monika Butryn.